Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Soma. Kontynuujemy sobie oczywiście próbę dotarcia do tego Omikronu, którą podjąłem już w poprzednim materiale. Niestety frontowe wejście było totalnie zamknięte.
Where am I going? This isn't safe.
Safe to nie jest na pewno, ale nie ma innej drogi, ziom. Jak zapewne widzicie, coś mi tu cały czas przerywa, tak jakby ten mój obraz. A to oznacza, że tak jakby się zbliżało coś strasznego. Teraz nagle z uciekanko ganianki zrobiła się nam jakaś zręcznościówko platformówka. Ale to nic. Zobaczmy, co tutaj. Łopsi, dobra. Wykorzystajmy tą animację, skoro już ją zrobili. Nie będę tak parszywie tutaj zaskakiwał. Zobaczmy. Pressurized door. I co, dupa, tak? Przyszedłem tu na marne. Zeskakuję na dół. I co mi się stanie? Nic. Chyba. Chyba musimy iść dalej. Co mi się dzieje? Dlaczego mi to przerywa, tak? Czekajcie, jakoś tędy chyba będę... Tam będę jakoś szedł, muszę się wrócić. Spróbować przejść tutaj. Na szczęście chyba to tak, dopracowali to. Na tyle dobrze, że mogę tędy przejść. Pytanie tylko, czy... Ups. <laughs> Dead. A nie, not dead. Chyba alive? I moi drodzy, to było tak zwane You died. To było tak zwane, moi drodzy, przeciążenie. Za duże ciśnienie się wytworzyło w naszym skafandrze i po prostu pękła czacha. <laughs> Jak to się mówi. Gdzie ja jestem? No nie gadajcie, że na początku. Bardzo bym się wkurzył. Oczywiście, że na początku. No nic, w takim wypadku, moi drodzy, to co mamy wiedzieć, już wiemy. Ja tutaj postaram się takimi skokami.
All right. Let's find Omicron.
O, ale bardzo słabo cienie zrobione. O, teraz dopiero się wczytały. Śmiesznie, tak jakby, zwróćcie uwagę, jakby dookoła naszego bohatera było takie pole, które wczytuje nam piksele. Zwróćcie uwagę, tu będzie to widać. Widzicie? <laughs> Ale porażka totalna. No dobra, próbujemy po raz kolejny jakoś tam zejść chyba na dół, bo tutaj niestety chyba nic się nie uda ugrać z tymi kulami, chyba że... Poczekajmy, tutaj widzę jest jeszcze ta purchawa. No ale ta purchawa służy do leczenia, ona mi tutaj niewiele pomoże. <clears throat> Chociaż w jednej z baz w momencie użycia purchawy coś tam się zadziało z elektrycznością, ale to mi się wydaje, że już będzie taka ostateczność. Tymczasem podejrzewam, moi drodzy, że muszę zejść tutaj na dół. Tam, gdzie ostatnio spadłem.
Where am I going? This isn't safe.
Ostatnio mi się tutaj spadło, ale teraz postaram się zrobić to po prostu lepiej. A myślę, że jest taka możliwość. Okej. Tutaj już byliśmy. Szukamy standardowo lepszej drogi. O, przenikamy teraz sobie przez barierki. To jest też elegancko. Dobra. I próbujemy, próbujemy, kombinujemy. Dobra, to jest chyba to miejsce, tak, ja sobie tu wcześniej zeskoczyłem. Ewidentnie jest droga tędy. Ta droga tutaj nam się kończy. Tam coś tam pływa, jakieś coś. Tam ewidentnie nie ma możliwości przejścia. Nie wiem za bardzo, jak można by było to zrobić, ale spróbujmy, bo tutaj ewidentnie jest spore ryzyko, żeby spaść. Próbujmy jakoś tędy może spaść, tak sensownie. Tu nie. Ale tutaj, moi drodzy. O, tu by było w miarę sensownie, zobaczcie. Cyk. Po co ja się tu pakuję w ogóle? Dlaczego ja tu się kitrolę? Czy tędy jest w ogóle jakakolwiek ścieżka? Tak jakby tam chyba była jakaś droga. No i spróbujemy chyba skoczyć, nie? Oj, ledwo.
Nie. Pomyłka. Powinienem chyba pójść tędy. To jakoś może wejść? <laughs> Czemu ja tu wlazłem? Przecież tutaj nie ma ewidentnie żadnej drogi. No ale dobra, próbujmy, próbujmy, kombinujmy. Chyba że tędy jakoś zejść. Jezu, to coś pływa czy coś? Że mi tak się przerywa to radyjko? Nie wydaje mi się. No dobra, próbujemy cokolwiek. Czy skok tam coś mi da w ogóle? Chyba nie. Łap się! Nie! <laughs> Okej, moi drodzy, do zobaczenia za chwilę. Dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem. Pozwoliłem sobie tutaj poza nagrywaniem poeksplorować jeszcze to dno i doszedłem do wniosku, że tutaj musi jeszcze coś być na rzeczy. Ja nie wierzę, że tamta droga gdzieś prowadzi. Spadłem około 5, może 6 razy w poszukiwaniu jakiejś jednej konkretnej drogi. Sprawdziłem tą bazę wszędzie dookoła, nic tam się totalnie nie dzieje. Sprawdziłem również tutaj te okrągłe kule, każdą jedną, bo zauważyłem taki jeden, że tak powiem, element, że tak jakby do każdej tej kuli dobiega sobie taki kabelek. Pomyślałem, że może gdzieś ten kabel jest wypięty, dlatego mamy tutaj błąd, bo musi być zachowany jakiś tam obieg. Zwróćcie uwagę, tutaj ewidentnie przez tą kulę przebiegają dwa kable i no tak posprawdzałem też całą tą instalację i nic tutaj totalnie nie ma. Także moi drodzy, na moje oko coś zostało pominięte tutaj, jeżeli chodzi o tą bazę. Ta baza, widać nawet połączenie kablem. Ona jest tutaj połączona nawet tym takim grubasem, który tam był przerwany przy tej bramie. Tutaj musi coś być na rzeczy. Ja tutaj prawdopodobnie coś pominąłem, czegoś nie zrobiłem, niedostatecznie dobrze się rozejrzałem, chociażby wcześniej nie zauważyłem tej drabiny. Ok, popróbujmy w takim razie tutaj, moi drodzy, rozejrzeć się totalnie po całym tym obszarze, tak? Po całej tej kapsule, bo tutaj moim zdaniem nie ma innej drogi. Musi tutaj coś być na rzeczy. O, tutaj coś mamy. Manual override. Proszę bardzo, moi drodzy. I to jest chyba ten element, o którym wspominałem, że został on pominięty. To wcześniej próbowałem ruszyć to tylko w jedną stronę. Teraz być może... No nie, faktycznie w obie strony nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic tu się nie da wcisnąć. Czyli prawdopodobnie wcześniej po prostu to coś. Before flushing, make sure to open valves and turn on the pump. Dobra. Flush, open valves. No i co?
No nic, dobra. Okej, teraz prawdopodobnie. Jest. Okej. Co tu mamy? Pressure pump. Dobra. Tutaj zamknięte, dobra, czyli aha, rozumiem, czyli teraz spuścimy, że tak powiem, wodę. Dzięki temu będziemy mogli się tutaj podłączyć pewnie pod komputer, albo wejść tam ewentualnie na górę. Dobra, moi drodzy, czyli to był ten element, który wcześniej został przeze mnie pominięty. Sam otworzył się włas na górę, co jest delikatnie niepokojące. Ktoś tutaj tak jakby czekał na mnie? Okej. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy tu ktoś jest, czy nie. Da się to zamknąć? Nie. Fajny jest właśnie też motyw tego szperania, że można to wszystko sobie przeszperać. Podoba mi się to. Co to jest? Okej. O, tu można coś poklikać. <laughs> Zaraz będziemy klikać. A tu? Znowu jakiś niedobitek.
I'm not getting anything. I can't read him like the others.
Okej, czyli z nim jest ewidentnie jakiś problem. Nie możemy go tutaj rozczytać. Mamy purchawę, to już druga. Dobra, może uda nam się połączyć z Catherine. Jej, tęskniłem.
Catherine?
What?
Huh. There you are.
Where are we?
We're right next to Omicron, a smaller building connected to the main site. Can't you tell?
No, my view is pretty limited. There's some heavy restrictions on my system access. Did you find a power suit?
Not yet. Trying to figure out how to get into Omicron, the big building.
Oh, okay. Keep up the good work.
That's it? You got nothing?
Good luck.
Thanks.
Zwróćcie uwagę, że...
Kath, how are you so okay with all this?
With what?
Being a talking box, for one thing. Not being human.
It's not so bad.
So, you're not bothered at all by not having a body?
I'm getting there. You're making me feel really self-conscious.
Come on, be serious.
I never felt that comfortable being human in the first place. This isn't much worse.
Not being able to move would freak me out. Glad you got the box and not me.
Would make it a little easier to help out if I had a body, but you're doing a good job.
Just figured being able to stretch a little would give you some ease.
My physical constraints don't translate to my experience very well. I feel about as human as before, but as if suspended in air. Which is kind of interesting now that I think about it.
No dobra, możemy z nią... Aha.
Kath, why do you think I was made? Why would this AI, the WAU, bring me here?
I don't think you could ever know. I have my own beliefs, but nothing that can be verified.
Tell me, why do you think the WAU brought me here?
The WAU had a range of assignments, but they all sprung from one single idea: preserve humanity. When the comet hit the Earth, killing everything, leaving a fraction of humanity left alive, the WAU started to compensate.
It's restoring humanity.
I think so, but I don't think we share its definition of human. Or life, for that matter.
No właśnie, bardzo ciekawy motyw odnośnie tego, że jak odzyskamy tą całą arkę.
Catherine, are we alive?
That's an impossible question to answer. We lack meaningful definitions.
I just figured there must be a way to know. To know if this life is worth living.
You assume you've changed so much, but have you really?
I don't know. I don't feel so different, but the world sure does. I never realized how much the idea of myself depended on where I am.
How do you mean?
I miss Toronto. Not because my friends and family are there, but because I know where I fit in. In Toronto, I know who I am.
That's an interesting observation.
Dobra, skończy to gadanie. Ja teraz nie pamiętam, co było gdzie, ale widzę tutaj mnóstwo włączników. I teraz, moi drodzy, na pewno tak. Na pewno chcemy, tutaj widzę Substation, Robot Dog, Fish Sphere 1, Fish Sphere 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Omicron Light, Outside Light i Omicron. Czyli, moi drodzy, na pewno chcemy Source i tutaj widzę, że Source jest włączone. Power level jest dosyć wysoki, dlatego włączmy teraz te trzy na dole. To będzie ten, ten i ten. Power level cały czas wysoki. Być może można włączyć wszystkie.
Omicron Lightning. Dobra, ten najważniejszy włączyliśmy, a power level twardo stoi. Substation, jeszcze tutaj chyba to będzie to. Aha, czyli trzeba tutaj jakoś je połączyć, tak? Aha. Okej. No, kolejna łamigłówka przed nami. O matko. Czyli tak na dobrą sprawę ścieżka zrobiła nam się sama tak naprawdę. Ja mogę jedynie tylko zrezygnować z niektórych rzeczy. Ale tak naprawdę musimy zrobić to w ten sposób, że tu, tu, tu jest. Tu nie. Gdzie tu się popaliło? Nie widać. Tu, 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 tu. Yeah, baby. Okej. Radio buffer.
River, do we have any painkillers left? This tinnitus is becoming crippling.
Sorry, we only have heavy stuff left, morphine level drugs.
I'll take it. Feels like my head is about to explode.
Can do, that's stuff for emergencies. Besides, Cameron thinks the ringing will settle when JR reaches 100%.
Then tell him to hurry the fuck up.
Should be a matter of hours. Just hang in there.
Keep me posted.
Yeah, well, I have this thing I need to take care of, so I'll talk to you later, okay?
Sure thing, Herb.
It must have overloaded his black box.
Humans have black boxes?
Here we do. Company policy. It records your vitals to help medical personnel treat you in case of accidents.
That's how I can hear the dead.
Right. Yeah, you should be able to data mine black boxes, just like the intercom at Theta.
Okej, zobaczmy, czy da się zmienić status. Pewnie.
There has to be a way to cancel the lockdown. Have a look around the room.
Okej. Poszukamy zaraz jakiegoś tutaj kodu, który prawdopodobnie jest na pięterku. Ewentualnie gdzieś na tablicy.
Are you hearing that glitched noise?
Yeah, what is that?
Did you do that, Catherine?
What?
Never mind. I think I solved it.
Solved what?
Why do I get the feeling that we just got lured into the back of a van?
What are you talking about?
10:50, ewidentnie tutaj kod nam się pokazał. System updates. To jest przerażające dosyć. Kto nam to podaje? Wszyscy są offline. Spróbujmy jeszcze, moi drodzy, pójść tutaj na górę. Tutaj jeszcze nie byłem. Ciekawy motyw z tym kodem.
Where'd you go?
Just doing some exploring.
Dokładnie exploring to jest to. Tu nic nie ma. Adam Golaski is ordered to come to Theta as soon as possible. Gaski, I tried to figure out what it was about, but they wouldn't tell me anything. All I know is they asked if you were missing or if you were dead. Something must have freaked them out. I think you better do as they tell you. Herbie. Dobra, to żeby było łatwiej przeczytać. Proszę bardzo. Moi drodzy, bardzo często prosicie mnie o to, abym jakieś tam angielskie teksty wam tłumaczył. Ja mógłbym to robić, nie ma najmniejszego problemu, ale ja z kolei nie chcę wam odbierać tej przyjemności, żeby dowiedzieć się samemu, co to znaczy, ponieważ ja właściwie dzięki grom nauczyłem się języka angielskiego, bo kiedyś jak grałem powiedzmy w jakąś grę, nie rozumiałem jakiegoś questa, to brałem słownik jeszcze taki papierowy z półeczki i tam sobie wszystko tłumaczyłem, także kiedyś nie było tak kolorowo, nie było Googli. Także, moi drodzy, zachęcam was do tego, abyście... Okej.
Omicron retracted the quarantine shutters. Lockdown canceled.
Something wants us to come inside.
And we want to go inside. What's the problem? Come on, let's get going.
Okej. Katrin, widzę, jest tutaj praktycznie w niebo wzięta. Zatem, moi drodzy, kierujemy się do Omikronu. Feeling.
Okej. Już można wyjść na zewnątrz. Teraz tak naprawdę, moi drodzy, możemy się spodziewać tutaj wszystkiego, bo to już nie będzie ta sama zatoka. Teraz prawdopodobnie należy się bać. O, zwróćcie uwagę, nawet się nasz chłopanio tutaj ocknął. Oj, te wszystkie kule się ożywiły. Bardzo pocieszające. No i ewidentnie coś nas tutaj chciało w środku. Także, moi drodzy, teraz mamy dwie drogi. Albo idziemy tędy, albo próbujemy tam na dole, tak jak było ostatnio. Tam niestety wcześniej nie dało się wejść. Także, moi drodzy, to czeka nas w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Oczywiście liczę na wasze oceny i komentarze pod tym materiałem. Także widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.